No co, już kończycie? Chcę już się ruszyć. Nie tak szybko. W tej chwili powstaje tu sztuka. Nie rozpraszaj artystów. Jeszcze tylko kilka kresek i będzie po sprawie. Dosłownie za kilka sekund. No pokażcie, co wam wyszło. Wyszło świetnie. Spójrz. 1 do 1. Nie da się odróżnić od oryginału. 1 do 1? Mówisz, że wyglądam jak ten potwór? Nie daruję wam tego. Za takie żarty traficie prosto do challenge'u. Litości! Pomocy! Ej, patrzcie, co potrafię, fajnie, co? Nie ma czasu na zabawę, Mary. Widzę, że jesteście gotowe do rysowania. Nadchodzi pierwsza nagroda. Ten uroczy kotek trafi do tej, która go lepiej narysuje. Ale słodziaczek! Jest cudowny! Nie, nie, żadnych rąk. I to dosłownie. Będziecie rysować swoimi malutkimi paluszkami. Czas start. No zaczynajcie! To będzie ciekawe. Wow, udało mi się wziąć pędzel w moją malutką rączkę. Niebieska farba będzie okej. Piękna głowa mi wyszła. Muszę tylko dorysować mordkę. Oj, pędzel mi się wyśliznął. I mnie uderzył. Dobra, Jess, zaraz cię załatwię. Ej, bez bicia, proszę! Dziewczyny, jesteście takie zabawne, szczególnie podczas tej walki. A ja tymczasem wezmę się do pracy. Do małej ręki mały pędzelek. Tak, aby nawet najmniejsze elementy wyszły pięknie. To takie trudne rysować z tymi malutkimi rączkami. Nie mogę nawet wziąć pędzelka. Chociaż może wcale go nie potrzebuję. Można przecież malować rączkami. Zobaczymy. To działa! Patrz, kotku, czas minął, co oznacza, że konkurs został zakończony. Chcę zobaczyć wasze ręce. Świetnie, a teraz pokażcie wasze rysunki. To nie takie proste. O, nasze ręce wróciły. Teraz nie będzie trudno podnieść kartki. Zobaczmy. Jess, myślę, że stać cię na więcej. Mary, nie wiedziałem, że lubisz abstrakcjonizm. No to wcale nie wygląda jak kociak.
No.
Teraz ty, Lili. A na mój rysunek lepiej patrzeć przez szkło powiększające. O, tu jest kotek. No nawet z lupą ledwo to widać. Ale przynajmniej jest tam kot. W porządku, Lili. Nagroda trafia do ciebie. Jestem taka szczęśliwa. Daj mi go szybko.
Okay.
Ojej, jest taki mały i puszysty. Co za słodziak. Ej, ręce precz, to mój kotek. Słuchaj, Jess, mam plan. Będziemy potrzebować do tego myszki, a potem będziemy tylko patrzeć. No dalej, myszko, naprzód. Nie, dokąd idziesz, kotku? Nie poszedł sobie. Nie poszedł, a przyszedł do nas. Jest uroczy. Kurczę, dlaczego je wybrał? Nie martw się, zaopiekujemy się nim. Cieszę się, że mogę was powitać w nowej rundzie. Ta guma jest świetna. Mogę sobie tylko wyobrazić, jaki balon z niej wyjdzie. O, a oto i nagroda. Automat z gumami. Ale super, muszę wygrać. Nie będę wam przeszkadzać. Czas, start. No to zaczynajmy. Który marker wybrać? Niech będzie ten. W tej maszynie jest tyle gumy. A ja wiem, jak ją naprawdę szybko narysować. Będę potrzebowała gumki. Przymocuję nią markery. Właśnie w ten sposób. Gotowe. Teraz wystarczy narysować okrąg. I magia! Wyszło kilka naraz. To genialne. Teraz po prostu powtórzę to kilka razy i guma gotowa. Teraz trzeba tylko dokończyć rysowanie samej maszyny. Wystarczy, że obrysuję te wszystkie małe kółeczka i dodam mały prostokąt na dole. Dziewczyny z taką pasją oddają się rysowaniu, a ja nie wiem, co mam zrobić. Wow, Mary pięknie narysowała. Od kiedy ona robi to tak dobrze? Nie bądź zazdrosna, Lili. Nie mam zamiaru. Właśnie wymyśliłam świetny sposób na pozbycie się konkurencji. Butelka drogich perfum załatwi sprawę. Na pewno takich nie macie. Spryskam nimi twój rysunek, Mary. O tak. Co ty robisz, Lili? Ojej. To był przypadek. Mój rysunek jest nieodwracalnie zniszczony. Zobacz, co zrobiłaś. Wiesz co? Oko za oko. Zepsułaś mój rysunek, co oznacza, że ja zepsuję twój. A masz! Co ty robisz? Chociaż nie jest tak źle. Obrysuję to, co narysowała Mary i dorysuję z boku małego człowieczka. Wyszedł balon. Wydaje mi się, że całkiem nieźle.
Kończymy! Co oznacza, że nadszedł czas na podsumowanie. Ojej, jak szybko! Skończmy z tym. Oto mój rysunek, piękny, prawda? No nieźle, bardzo podobny do mnie, kiedy zrobiłem wielkiego balona. Co to ma być? Mary, znowu nic nie można zrozumieć z twojego rysunku. Wow, no to inna sprawa, Jess, świetna robota. Ale która z was powinna wygrać? Zwycięzcą jest Jess! Gratulacje! Wow, wspaniale! Tak bardzo się starałam. Automat z gumami jest twój, proszę. Wow, jest taki piękny. Co? Mechanizm się zaciął. Dźwignia nie chce się obracać. Jak to się stało? Ktoś po prostu nie jest wystarczająco sprytny. Daj to tutaj, Jess. Pokażę ci, jak to się robi. Moneta? Myślisz, że to o to chodzi? Oczywiście. No i nadchodzi guma. Spróbuję. Jaka pyszna. A teraz nadmucham balona. A mój palec go zaatakuje. Bum! No i proszę, pękł. To obrzydliwe. W sumie kiepsko wygląda, ale za to smakuje rewelacyjnie. Tylko spójrzcie, jakie urocze stworzenie trzeba narysować. Mam nadzieję, że potem znajdzie sobie nowego przyjaciela. Jaki śliczny kotek. To miłość od pierwszego wejrzenia. Myślę, że zostaniemy przyjaciółmi. A, i co za niewychowany kocur! Nie szkodzi, oduczę cię drapania. Dziewczyny, macie dokładnie 1 minutę. Pospieszcie się, jeśli chcecie, żeby to maleństwo zostało waszym przyjacielem. Po tym ataku nie wiem, czy kiedykolwiek będziemy przyjaciółmi. Patrząc na rysunek, nigdy. Zobaczymy, czy wy narysujecie coś lepszego. Przekonasz się. Odrysuję jego cień, dzięki temu narysuję pięknego kotka. Ja też muszę zdążyć. Mary, nie ruszaj się. Ja rysuję. Myślę, że świetnie sobie radzę. Dziewczyny, czas minął. Zobaczmy, co narysowałyście. Co sądzisz o moim rysunku? Taki sobie. Czyli kot nie będzie mnie już drapać. Bella, twój rysunek też nie jest zbyt dobry. Widziałem lepsze. Na przykład u Mary. Pogratulujmy jej. Została szczęśliwą posiadaczką tego najsłodszego stworzenia. Hurra! Jestem taka szczęśliwa. Wreszcie będę miała prawdziwego przyjaciela.
Oj. A psik! Mary, chyba nie wzięłaś pod uwagę jednej rzeczy, swojej alergii.
Oh no!
Bello, daję ci tego kotka. Nie martw się, ze mną będzie mu dobrze. Cześć, mój mały kolego. Patrzcie, dziewczyny, jaką wielką rybę złowiłem. Zajęło mi to cały dzień. Przykro mi, ale nie mam innej nagrody. W tej rundzie będziecie rywalizować o rybę.
Hey, you!
Czas start! Nie, nie będziemy brać udziału w konkursie o śmierdzącą rybę. No to wszystkie będziecie musiały jej spróbować. Łapcie!
What?
Dobra, dobra, będziemy rysować. No, to zaczynajcie. Nie widzę sensu, żeby tracić na to energię. Bardzo łatwo jest zrobić brzydki rysunek.
Okay.
Poza tym wiem, gdzie spędzę resztę czasu.
Awesome!
Ups, jestem taka niezdarna. Nikt mi tu nie będzie przeszkadzał. Zamierzam wreszcie zjeść moje przysmaki. Cały dzień o nich marzyłam.
Bingo!
Najważniejsze, żeby rysunek śmierdział jak ryba. Dzięki temu nikt nie da mi wygrać, bo praca będzie zbyt obrzydliwa.
Okay.
Fu, to jest ohydne, ale wygląda dokładnie tak samo. Dziewczyny się męczą, a ja mogę zjeść obiad. Kiedy jeszcze będę miała taką okazję? Nie powinnam dostać tej ryby. Pamiętam, że kiedy byłam mała, mama pokazywała mi, jak narysować rybę przy pomocy ręki. Mam nadzieję, że to nadal działa, bo jej rysunki w ogóle nie przypominały ryb.
All right, all right. Okay.
Dziewczyny, czas minął. Gotowe do zaprezentowania swoich dzieł?
Oh my god.
Suzy, co to za plama? To okropne.
You!
Lucy, twoja praca wcale nie jest lepsza.
What? No.
Ale Emma ma wspaniały rysunek. W dzieciństwie rysowałem takie rybki. Co za miłe wspomnienie. O nie, to jest przecież okropna praca. Masz pecha. Dobra, nie ma co się denerwować. Lepiej zrobię z tej ryby coś smacznego. Na przykład sushi. Mama nie tylko nauczyła mnie rysować ryby, ale także przyrządzać pyszne sushi. Dostałam więc całkiem niezły prezent.
Wow, wyglądają smakowicie. Mogę się poczęstować? Nie, sama jestem głodna. Poza tym nie chciałyście ryb.
Okay.
Dlatego możecie życzyć mi smacznego. O tak, sushi wyszło mi rewelacyjne.
No.
Jaki mały żelkowy miś. Nie nadaje się.
What?
Potrzebujemy czegoś większego. Też mały, powiększ go jeszcze. Jeszcze? Gotowe? Teraz wam się podoba? Oczywiście, to przecież ogromny żelkowy miś. Aby dostać go w swoje ręce, należy wykonać jego portret w ciągu jednej minuty. Czas start! Uwielbiam żelkowe misie, więc nie pozwolę wam wygrać. Ten miś powinien trafić do mnie, jego prawowitej właścicielki.
Fantastic!
Czy tylko mi się wydaje, czy on do mnie macha? Widziałyście to?
Where?
Nie, wszystko wydaje się w porządku. Chyba mi się coś przywidziało. Nie, teraz mrugnął. Chyba zwariuję. Bella coś zaczyna się denerwować. Dobra, ja rysuję dalej. O nie, skończyła mi się niebieska farba, co ja zrobię? Teraz na pewno nie wygram. Wiem, skoro Bella odpoczywa, to chyba nie będzie miała nic przeciwko, jeśli użyję jej koszulki. Nie chciałabym, żeby ktoś wycinał dziurę w mojej koszulce. Zrobię wszystko, żeby wygrać. Muszę tylko przeszkodzić Wendy w zrobieniu fajnego rysunku. Wiem nawet, jak to zrobić. Co robisz? A, psik! Zepsułaś mój rysunek! Teraz moje szanse na wygraną są jeszcze większe. Czas minął. Zobaczmy, kto co narysował. Bella, wstawaj, czas na podsumowanie.
Good!
Wendy, to jest straszne. To tak jakby ktoś kichnął na papier. Mary, no widać, że się starałaś, ale zasady mówią jasno. Trzeba rysować, a nie wycinać. Bella jako jedyna zrobiła fajny rysunek. Żelkowy miś jest twój. Hurra, zasłużyłam na niego. Nie ty jedna. Ty spałaś, a my pracowałyśmy. Oddaj go. Zostawcie go, on jest mój. To niesprawiedliwe. Dziewczyny, nagroda w tej rundzie na pewno was zadowoli, ponieważ to pantofelki Kopciuszka. Wiem, jak bardzo chcecie je mieć, więc pospieszcie się i zacznijcie rysować, bo czas ucieka.
Yeah! Start!
Pantofelki? To przecież tenisówki na obcasie. Mam tenisówki, więc trzeba tylko dorysować do nich obcas.
Cool! Okay.
Hmm.
Wychodzi całkiem nieźle.
Hooray!
Muszę tylko nieco dopracować obcas. Myślę, że z łatwością pokonam te niezdary. Nie bez powodu chodziłam do szkoły plastycznej. Nie pozwolę im zabrać tych butów. Marzyłam o nich, odkąd byłam małą dziewczynką. Co? Kredka się skończyła? I tak dokończę mój rysunek.
Oh my god.
Kurczę, teraz nie mam żadnych kredek. Wszystkie się skończyły. Co ja teraz zrobię? Może zagram na nowym instrumencie muzycznym, rysującej Lucy. Nie przeszkadzaj mi, ja tu pracuję. Jacy wszyscy są nagle zajęci. No, jak wam idzie? Czas minął, więc chcę zobaczyć, co narysowałyście.
Okay.
Co powiesz na moją pracę? Emma, spodziewałam się po tobie czegoś więcej. Nawet dzieci w przedszkolu robią ładniejsze rysunki. Suzy, no najwyraźniej nie trafiłaś z kolorem. Przecież widzisz, że buty nie są żółte. Z kolei Lucy stworzyła arcydzieło. To prawdziwa artystka. I to ona dostanie te pantofle. Hurra! Wiedziałam, że wygram. Wow, dziewczyny, spójrzcie, jakie są piękne. Nie mogę się doczekać, kiedy je założę i zatańczę z prawdziwym księciem. No to gdzie jest książę? Jestem gotowa.
Yeah!
Jestem najszczęśliwszą dziewczyną na świecie. I najpiękniejszą. To wspaniałe, Lucy na to zasłużyła. Jesteście gotowe, żeby zobaczyć, co dostaniecie w tej rundzie? Lepiej zamknijcie oczy, bo oślepniecie. Waszą nagrodą będzie pierścionek z ogromnym diamentem. Na pewno się tego nie spodziewałyście. Aby go zdobyć, trzeba go narysować. Liczy się czas, więc zaczynajcie. Zawsze tak z nimi jest, tak łatwo odwrócić ich uwagę. Halo, czas start!
Okay.
Na co czekamy? Pora rysować.
Hmm.
Nie widzę odpowiedniej kredki. Może pożyczę od Lili, dopóki jest zajęta. Ja wszystko widzę. Nie możesz ode mnie pożyczać, nawet o tym nie myśl. No i dobra, chciwusko, poradzę sobie bez ciebie. Poza tym jestem w tym całkiem dobra.
Awesome! Okay. All right, all right, all right.
Dobra, serio? Załatwię cię w mgnieniu oka. To jest piękne. Ale jak narysować sam pierścionek? Diament wyszedł niesamowicie, ale pierścionek, no nie wiem. Co to jest? No nie wychodzi mi. I tak dam radę to narysować.
What?
Co? Co ja zrobiłam? Teraz już na pewno nie wygram. A ja wciąż mam szansę, bo pierścionek wychodzi mi cudowny. I w odpowiednim kolorze, i w odpowiednim rozmiarze. Doskonale. Zobaczmy, kto narysował najpiękniejszy pierścionek.
Yeah!
Pokażcie swoje dzieła.
Okay.
Emma, no fajnie, ale ma zły kolor. Lucy, masz dziurę w kartce. Wygląda, jakby przeżarła go mysz. Nie no, to nie jest dobre. A ja tak się starałam. Jestem jednak pod wrażeniem rysunku Suzy. Chodź tutaj, przymierzysz pierścień. Jest twój. Hurra, w końcu wygrałam. Co za wspaniały pierścionek. Będzie świetnie wyglądał na moim palcu. Jeśli uda mi się go podnieść. No dalej, podnieś się do góry. Teraz jesteś mój. No dawaj, a! Suzy chyba nigdy nie nosiła pierścionków. Kurczę. Ale diament jest mój. Dajcie znać w komentarzach, który rysunek najbardziej się wam spodobał. A żeby nie przegapić kolejnych challenges, zasubskrybujcie kanał multi do Food. Będzie świetna zabawa.